Oczywiście w teorii funkcjonuje wiele definicji, ja nie jestem zwolennikiem wygłaszania tutaj e, klasycznych regułek. Mogę powiedzieć tyle, że dla mnie promocja miejsca to jest ogół wszystkich działań, które skupiają się na przekazaniu pozytywnego wizerunku miasta czy miejsca, oparta przede wszystkim o ludzi, najczęściej o mieszkańców. Tak naprawdę najlepszym ambasadorem marki miejsca, marki miasta jest jego mieszkaniec. Jeśli mieszkańcy zadowoleni są z zamieszkiwania, z życia w danym mieście, będą naszymi najlepszymi ambasadorami i będą pracowali na najlepszy wizerunek marki. Wszystkie działania szeroko rozumianego P R-u można zwykle poprowadzić lepiej, sprawniej, używając lepszych, nowocześniejszych narzędzi. Natomiast autentyczny przekaz, jaki niesie mieszkaniec z danego miasta, z danego regionu, mówiąc dobrze o swoim mieście, jest największym naszym atutem.